Jestem wdową po bohaterze Rosji.
No jestem matką zmarłego kaprala.
Mój mąż zginął. Jesteśmy panu bardzo wdzięczni.
Dziękuję jeszcze raz, Władimirze Władimirowiczu. Dziękuję za wszystko.
Serdecznie panu dziękuję.
Ja dziękuję.
A, dziękuję.
Dziękuję.
Jestem mamą czworga dzieci, dyrygentką chóru i od niedawna wdową.
Władimirze Władimirowiczu, dziękuję.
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 Dziękuję bardzo. Władimirze Władimirowiczu.
Bardzo dziękuję.
Na specjalnej operacji wojennej zginął mój mąż. Dziękuję panu bardzo. Władimirze Władimirowiczu.
Władimirze Władimirowiczu, jestem matką bohatersko poległego. Dziękuję.
Brat niestety zginął.
D- dziękuję za chłopców. Za malciszek.
Jestem starszą siostrą zmarłego uczestnika specjalnej operacji wojennej Artioma Ryżowa. Jestem zamężna i wychowujemy trzech wspaniałych przyszłych obrońców ojczyzny.
Dobrze, dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Wszystko dobrze. Wszystko u nas dobrze.
Wszystko jest w porządku?
Wszystko dobrze. Dziękuję.
Tak, bardzo dziękuję. Na zakończenie również chciałbym wam podziękować.
Dziękuję. Jeszcze raz dziękuję.